Jeśli myśleliście, że Minecraft już nigdy was niczym nie zaskoczy, to grubo się myliliście! Bo dzisiaj poznamy najbardziej niesamowite iluzje optyczne, jakie kiedykolwiek w nim powstały! Dlatego wytężcie wzrok i przygotujcie wasze mózgi! I co najważniejsze, zostawcie łapkę w górę, a my lecimy z tym koksem! Wow, dobra, co jest? To jest podobno blok, który tak naprawdę nie jest blokiem! Wszystko dookoła możemy niszczyć i psuć, ale tego się nie da! Dobra, ruszmy się stąd. Wow! Jakim cudem, co jest? Czy wy widzicie to samo, co ja? Nie ma opcji, żeby w tym momencie zorientować się, że to nie jest normalny blok kwarcu albo śniegu. A tu się okazuje, że on tak naprawdę jest ultra daleko od nas. I mało tego, to nie jest jeden blok, tylko jakiś wielki kloc. Jego prawdziwa wielkość to mniej więcej tyle, no dałoby się w tym zamieszkać normalnie. A stojąc w tamtym miejscu ma się kompletnie inne wrażenie. Dobra, to była dopiero pierwsza iluzja z 16, które są przed nami. I już wiem jedno. Mój mózg nie wyjdzie z tego odcinka w całości. Okej, nie wiem, co się właśnie teraz pode mną dzieje, ale jest tutaj dużo dywanów i różowej wełny. To, co Doknes lubi najbardziej. I te dywany są ułożone dokładnie w taki sam sposób na całej długości. Mimo wszystko tworzą takie dziwne plusy, lol. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że każda moja reakcja będzie mniej więcej taka sama. Ale co innego mogę na to powiedzieć, te plusy się ruszają. One zawsze są naprzeciwko mnie. Gdziekolwiek by mnie nie było, tam będą też one. Dziwne, śmieszne, okej, nie wnikam. To nie jest dobry pomysł na dywan w waszym domku. Ej, w ogóle czym dalej jestem, tym te plusy są większe, a czym bliżej jestem, tym są mniejsze. Ała, moje oczy, one bolą. Nie, nie, ja stąd wychodzę. Kolejna iluzja też ma jakiś związek z dywanami? No nie! Co jest z nimi nie tak, pomocy? Proszę państwa, ale tym razem mamy wyzwanie. Mamy skoczyć do tego tunelu, no fajnie, no śmierć na początku, podoba mi się to. Ale jak każą, to trzeba, no. O, ej, okej! Ja powoli zlatuję, o wow, jak to wygląda! Moje oczy bolą, moje oczy bolą. Dobra, koniec. Skakanie pomiędzy dywanami to chyba nie jest moja ulubiona rozrywka. Jakby się jeszcze do tego kręcić, będzie jeszcze gorzej. <laughs> Haha! Fajne, fajne, ale mój żołądek tego nie poleca. Szczególnie, że dosłownie przed chwilą jadłem. Nie chciałbym tego wszystkiego, no wiecie. Chamber of Confusion, co to znaczy? Nie mam pojęcia, ale klikam guzik. Że co, to jest nadal Minecraft? O co chodzi, jak on to zrobił? Chwilę, chwilę, chwilę. Co to niby są za bloki? O nie, to jest takie wielkie po prostu. Myślałem przez chwilę, że to są jakieś dziwne czarne tarcze strzeleckie, ale nie. To coś jest po prostu wielką piramidą, która wygląda o, bardzo dziwnie. Wow, jeśli miałbym zbudować wielką piramidę w Minecrafcie, to mogłaby wyglądać właśnie tak. Czajcie patrzeć na to za każdym razem, gdy wchodzicie na świat, to w ogóle jakoś dziwnie wygląda. Jakby to był jakiś sześciokąt czy coś. Jestem jednak ciekaw, jak to może wyglądać od zewnątrz. Dobra, dziwnie. Ała, od zewnątrz boli w mózg tak samo mocno jak od środka. Szczególnie jak będę bliżej. Nie macie jakiegoś wrażenia, że te kolce są w 3D? Znaczy, no są w 3D, bo to Minecraft, nie? Ale nie wiem, czemu mam wrażenie, że wychodzą mi z ekranu. W sumie to dopiero zaczynamy, a już nie mam pojęcia, co jeszcze mogli wymyślić. Tym razem jestem zamknięty w jakimś dziwnym pomieszczeniu i mam jedno zadanie. Włączyć F1 i iść do góry. No dobra! O lol, co jest nie tak z tymi dywanami? Tak naprawdę są jeden na drugim, ale tworzą takie dziwne wrażenie, jakby to była jakaś klepsydra, co nie? Ej, no skąd tam się biorą te takie okręgi? Wiecie, o co mi chodzi? Nie wiem, może tylko ja to widzę. Tu się ewidentnie dzieją jakieś dziwne rzeczy, mimo że tak naprawdę ich nie ma. Ten kształt jest jakiś trochę taki zaokrąglony, mimo tego, że dosłownie wszystko wygląda tak samo. Nie ma tam wcale tych zaokrągleń, one są tylko w naszej głowie. Dziwne to, ale czego ja się w sumie spodziewałem. O, a teraz to w ogóle stworzył się z tego jakiś nowy blok. Ej, no o co tutaj niby chodzi? Każda warstwa tego czegoś wygląda dokładnie tak samo, więc jak się niby tworzą te dziwne zaokrąglenia? Nie mam kompletnie pojęcia. Ale o to chyba chodzi w tych iluzjach optycznych, co nie? Dlatego w swojej niewiedzy przejdę do iluzji numer 6. To nie jest jeszcze w sumie ona, ale czy tylko ja mam wrażenie, że to pomieszczenie jest odbite na dole? Ej, naprawdę, jakby to było lustro. <laughs> Ale schiza, co? Dobra, dobra, Herring Illusion. Brzmi potężnie, więc mam nadzieję, że będzie potężne. Co? Chyba czaję, o co tutaj chodzi. Te dwie czerwone linie na środku są zaokrąglone, chociaż nam się tak tylko wydaje, bo tak naprawdę są one proste, tak! Ej, serio, coś w tym jest, no. Jak tak się na nie patrzy z góry, to mam wrażenie, że są one tak delikatnie zrobione po łuku. Mimo tego, że tak naprawdę serio są proste, idealnie proste. Pytanie, czy to dlatego, że nasze mózgi są już przegrzane, czy o co chodzi? Ej, no nie, nie wierzę! Czy jak raz zobaczyłem z bliska, że są one proste, to czy zawsze będę widział je proste? Nie no, nadal są lekko zaokrąglone, no! Ale niby jak? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Widziałem w swoim życiu w internecie już dużo iluzji, ale jednak te w Minecrafcie mają jakąś taką swoją magiczną moc. Nie wiem czemu, ale przez to, że nie są one płaskie, tylko takie bardziej w 3D, to ma się wrażenie, że są one jeszcze dziwniejsze niż normalnie. Tej to nie potrafię sobie wytłumaczyć. Dobra, dobra, chwilę, spróbujmy. Jestem na przybliżeniu, ale nadal nie mogę znaleźć miejsca, w którym te bloki się łączą. Znaczy, no bo to jest niemożliwe, no. Ta rzeczka płynie sobie tutaj płasko, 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 nagle spada do tego samego miejsca, gdzie była wcześniej. Coś tu się nie zgadza, gdzieś tu musi być jakiś haczyk. Ej, no ale totalnie, nie mam pojęcia gdzie. Pewnie jak się ruszę, to cała magia się zepsuje, co nie? No cóż, no sorry, chcę wiedzieć, jak to działa. Wow, w ten sposób, okej. Ale niby gdzie? Chwilę, chwilę, chwilę. Stałem tu przed chwilą dokładnie w tym miejscu i nie widziałem totalnie tego połączenia, no nie ma go! To musi być tak idealnie wyliczone, że to masakra. A prawda jest taka, że cała ta rzeka rzeczywiście jest płaska, tylko to coś wystaje ponad wszystko. Ej, ale ta łódka jeszcze bardziej dodaje realizmu, nie? A wiecie, co jest jeszcze śmieszniejsze? Ten wodospad ma teoretycznie 3 kratki szerokości, gdy naprawdę ta rzeka ma 4 kratki szerokości. A z daleka tego kompletnie nie widać. Nie, no ja chyba muszę przestać to analizować. Są rzeczy, których po prostu nigdy nie zrozumiem i muszę się do tego najzwyczajniej przyzwyczaić. Dobra, jesteśmy idealnie w połowie. Tunnel Vision. No, czyli to jakiś tunel będzie. O, fajnie, lubię tunele. Co to znaczy? Znaczy, no to jest dziwne, ale czy ja wiem, czy aż tak dziwne? To jest niby tunel, nie? Tylko że to nie wygląda aż tak bardzo jak tunel, przynajmniej dla mnie. No może trochę tak, ale tylko trochę. Nie, no sorry, tamte iluzje były lepsze, no. Patrzę na bloki trawy, wtedy będzie to wyglądać jak tunel. No dobra. Bloki trawy są tutaj, dzień dobry. No w porządku, niech będzie. To jest tunel, no ale czy ja wiem, czy jest taki fajny? A jak to wygląda niby z bliska? A, to jest w ogóle płaskie. <laughs> Fajnie, fajnie, z bliska to wygląda jeszcze dziwniej. Ale ja w tym akurat tunelu do końca nie widziałem. No dobra, no są lepsze i gorsze iluzje. Latające bloki mam nadzieję, że będą tym razem lepsze. O kurde bele, tak, to jest mocne. No chwilę, chwilę, chwilę. Są Bloki. Kilka kratek nad ziemią są położone bloki, one sobie latają, fajnie. A że są całkiem spore, to wiadomo, na dole zostawiają cień. Jak mi powiecie, że te bloki naprawdę nie latają, to ja nie mam pytań. Co? One nie latają! Tylko stoją dokładnie na tych cieniach. Jak? O kurde bele, to było dobre. Przecież to dosłownie wygląda, jakby te bloki były kilkadziesiąt kratek nad tymi cieniami. Tyle, że nie są, są od razu nad nimi. Okej, wkraczamy na kolejny poziom. Tak powinno być od początku. Czym dalej, tym lepiej. Sprawia to tyle, że zaczynam bać się tego, co będzie w expansion. Pomijając już w ogóle fakt, że nie mam pojęcia, co w głowie mają osoby, które to wymyślają. Dobra, spójrzcie na środek tego czegoś. To się rusza, to naprawdę się rusza. Czemu mam wrażenie, że patrząc w środek, to się cały czas powiększa? Że co? Z jednej strony mój mózg mówi mi, że to nie może się powiększać. No nie ma opcji, to jest Minecraft. Ale z drugiej strony moje oczy mówią coś kompletnie innego. Pomijając już w ogóle fakt, że to wygląda jak jedna wielka poduszka. A znając życie i tak pewnie jest płaskie. Tak, to by się tego spodziewał. Próbuję chociaż trochę ogarnąć, jak to może działać. To jest jeden blok niebieskiego, to są 2, 3, 4, 5. Powiększa się coraz bardziej z każdym krokiem. I właśnie dlatego ma się wrażenie, że wygląda to trochę jak poduszka, ale przy okazji jednocześnie powoduje to, że patrząc w środek to się powiększa. Nie mam pytań, weźcie mnie stąd do jakiegoś lekarza od mózgu. Za każdym razem, kiedy jestem już pewien, że nie da się zrobić czegoś dziwniejszego, ta mapa coraz bardziej mnie zaskakuje. I przyszedł czas na ostatnią piątkę, albo nawet szóstkę, bo tam jest jeszcze bonus. No dobra, zacznijmy od gradientu. O, ale fajne! Nie wiem, co to jest iluzją optyczną, ale wygląda to kozacko. To chyba jest tak po prostu zbudowane, co nie? Że tam są mniejsze kreski, potem są większe kreski. Jeśli jest inaczej, to się zaskoczę totalnie. Wygląda to bardzo ładnie, ale spójrzmy na to wszystko z bliska. Nie no, halo, panie, to nie jest iluzja, no! To jest pixel art! To powiększa się, no trzeba przyznać, że jest coraz większe. No dobra, stąd jest dziwnie. Wydawać by się mogło, że każda linia jest dokładnie takiej samej szerokości, ale czym dalej idziemy, totalnie tak nie jest. Śmieszne, śmieszne, ale widziałem dzisiaj ciekawsze. Mapo, no pokaż, na co cię stać. Shadow Cube, to brzmi potężnie. Proszę, bądź potężny, wow! Śmieszne. Można odnieść wrażenie, że patrzymy na jakąś wielką kostkę składającą się z takich pojedynczych linii. A jak jest naprawdę? Sprawdźmy to! Ta, no kolejny pixel arcik. Okazuje się, że nasz wielki kloc jest płaski. Mieliście tak kiedyś, że okazało się, że wasz kloc jest płaski? Dobra, sorry, wkraczam na złe tematy. Nie chcę wiedzieć, okej? Nie interesuje mnie, czy wasz kloc był kiedykolwiek płaski. Idziemy dalej, proszę, dajcie mi spokój. Flat fold, płaskie złożenie, co? Te nazwy też robią się już jakieś nie z tego świata, co? Dobra, to wygrywa wszystko. Czy ktoś może mi logicznie wytłumaczyć, co tu się właśnie stało? Ta ziemia jest idealnie płaska, ale ta SK nie jest płaska, robi jakieś dziwne wygibajtusy i trafia w to samo miejsce, co wcześniej. Potrafię wytłumaczyć wiele rzeczy, ale akurat tego nie. Spróbujmy zrobić małe dochodzenie. Musi tu gdzieś być chociaż jeden piksel, który się nie zgadza. W którym miejscu to jest połączone? No tutaj na pewno nie, nawet jest cień. Tam też nie, bo to się idealnie łączy i z przodu, i z tyłu. No to wypadałoby, żeby łączyło się to gdzieś mniej więcej tutaj. Ale nie, nie łączy się. Doskonale wiem, że jak tylko się ruszę, to zepsuję całą magię, ale cóż.
Idźmy w wyznaczone miejsce i na 3 obróćmy się. 3, 2, 1, hop! Co? No przecież to się tam idealnie łączyło, no! Jak to działa? Pomocy! Chcę zobaczyć to z bliska, o kurde bele. Dziwniejszej rzeczy dzisiaj już nie zobaczycie. Czy jak to wrócę, to nadal będzie to wyglądać tak samo? No jak byk, no nie ma tam żadnego połączenia, no! To jest chore, mam tego dosyć. Odwrócenie kolorów to coś, czego teraz potrzebuję. Ustaw FPS-y na 60, zanim zaczniesz to robić. No dobra, ustawienia graficzne, maksymalne FPS-y 60. Zrobione, dzień dobry. I teraz tak, podobno jak będę biegł, to stanie się dziwna rzecz. Te kolory po lewej stronie będą wyglądać jak te kolory po prawej stronie. No i odwrotnie te po prawej będą wyglądać jak te po lewej. Sprawdźmy to, let's go! Okej, chyba nie działa! A może trochę działa, nie mam pojęcia, jest dziwnie! Czy to działa, czy nie działa? Okej, koniec, spadłem. Czy ja coś źle zrobiłem? To wygląda chyba inaczej niż powinno wyglądać. Dobra, nie wiem, co się dzieje, ale już nie mam speed up. I utknąłem na środku wielkiego korytarza! No jest to dziwne, ale czy ja wiem, o co tutaj chodzi? Nie mam pojęcia, jak czajcie, napiszcie w komentarzu. Mam wrażenie, że trochę faktycznie te kolory po lewej wyglądają jak te po prawej, ale ej, trochę tak, trochę się zmieniają, co nie? O, teraz to szczególnie było widać, o kurde bele, tak, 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 tak! Zmieniły się na chwilę, faktycznie! To są jakieś skomplikowane rzeczy, które powinny dawać na początek, a nie na koniec. Może wcześniej mój mózg jeszcze byłby w stanie to ogarnąć, ale teraz już nie ma opcji. To coś powinno powodować, że te żółte linie zaczną się wyginać. Czy żółte linie się wyginają? Patrzę na środek, patrzę na środek, nic się nie dzieje, żółte linie są jak były wcześniej. Nie no, to po prostu wygląda jak obrzydliwy dywan. Dajcie znać w komentarzu, czy u was te żółte linie się jakoś wyginają. Bo dla mnie to już chyba nie ma ratunku, ja już nic nie widzę. Ostatnia iluzja i moja ostatnia nadzieja. <laughs> Haha, ale dobre! O kurde, bele, czajcie to? Ta drabina wygląda, jakby była po skosie postawiona pomiędzy jednym miejscem a drugim, nie? A tam na dole rzuca swój cień. Nie no, ale to nie może być takie proste. Jakie jest rozwiązanie tej zagadki? O nie! To tak było od początku, naprawdę? Ona jest płaska, niezbudowana? Nie wiem, co mogę w ogóle powiedzieć. Chcę tu stanąć jeszcze raz. No nie, no to muszą być jakieś inne drabiny. Nie ma opcji, że ona jest płaska, ona jest płaska. Wystarczy, już tego nie wytrzymam. Jeśli wasze mózgi zrobiły się dzisiaj tak samo jak mój, to dajcie znać w komentarzu i zostawcie koniecznie łapkę w górę. A jeśli chcielibyście jeszcze bardziej zniszczyć mój mózg, to zostawcie koniecznie suba, bo dobijamy do 400 tysięcy. Siema! Wow, jeśli jednak nadal ci mało iluzji optycznych, to wbij koniecznie na ten odcinek, który masz właśnie teraz po prawej stronie. Tam było ich jeszcze, jeszcze więcej. Nie wiem, jak wytrzymasz taką dawkę, ale zapraszam serdecznie i widzimy się po drugiej stronie. Siema!